Siema, mōmy 20 maja. A jŏ postanowiłech, że wreszcie sadza te pomidory i już mie to kōmpletnie niy interesuje, jakŏ bydzie pogoda. Bo teroz mŏ być dzisiej w miara, jutro trocha cieplij, a pojutrze zaś mŏ być zima na weekend. Także lotto mi to, sadza te tōmaty i tela. Bydzie co bydzie. Niy byda ich w czerwcu sadziōł. W czerwcu to je inkszŏ robota. Trzeba już wyciōngać ze stodoły maszyny do siana. Je nawet taki plan, żeby jak niy bydzie dużo padać we czwŏrtek, to w piōntek prawdopodobnie zacznã kosić te małe działki. Kaj je? Tu je. Moje. O, co to było? Coś ôdpadło. Aha, haczyk, na kerym to wisiało. Dobrze, że ôdpŏd teroz. <laughs> Bydzie to jeszcze miało na czym wisieć? Bydzie miało. Dobra. A co to je, to sie dowiecie późnij. Zagrōdka zarośniynto. Trzeba byłoby ôdpalić kosa. 20 pomidorōw do zasadzynia. Jeszcze nawet niy było tam ôbejrzeć, czy je w stanie sadzić. <laughs> Załadowołech i jada. Kurde, zapōmniołech sobie garaż ôtworzyć, a z garażu tyż potrzebuja coś. Jak tam wyglōndajōm te kartofle? Rosnōm. Zrobiłech jedyn błōnd. Popryskołech to na chwasty, ale ino jednoliścienne. A powiniynech to popryskać tyż i na lebioda, kero tyż tu je. Dŏ sie to jeszcze naprawić.
Tu w tym miejscu, co mōm pryzma normalnie, to tu je rozsypane nasiōn trŏwy i ôbejrzymy, czy to skiełkuje teroz po tym deszczu. Przez kartofle niy przejada. Jak tu je fest mokro. Już mi tu zarŏstać zaczynŏ. <clears throat> Ty, te chwasty, co jŏ wytargoł, uciepłych na ścieżka, to ône rosnōm. No chyba padna. Ojejciu. Nie pojawiła się ani jedna ogórka jeszcze. No chyba, że były i je zeżrało już coś. Ani jedna ogórka, ani jedna cukinia. Za to chwasty rosnōm. Standard. Mogłech za wcześnie posiać te ôgōrki. Teroz sie ôkaże, że wcale niy wylezōm. Nawet niy wiym, czy dobrze ta sznura wsadziłech, bo coś mi jōm wyrwało. I może teroz niy być w tym miejscu, co sōm posiote. No niy wiym. Wilgoć je, ale nasiōn niy widać. Możliwe je, że coś ich zeżrało w tyj zimi. A te cukinie? Nasiōnko je. Jakiś kiełek tam mŏ. Ale jŏ tych nasiōn tu pełno postyrkoł, to kaj je reszta? To mi sie wydało, że bydymy przesiewać. O, tu je kretowina. No nic, niy ma co czarować. No trzeba sie chytać roboty. Tu tyż pełno kretowin. Kaś tyn pierōn tu siedzi i wierci tu. Te kartōny to już mi rozmokły. <clears throat> Aha. Dobra. Bez sensu, żeby to tak nagrywoł. I tak tu wstyd, bo tu zarośnięte. O, moja ôpaska właśnie wylądowała na ziymi. Powieszymy se na płocie. Czosnek rośnie, buraczki zarostajōm. Marchewka widać już zarośnięto. Cebula plewiōno, już tyż zarosto na nowo. Masakra. <clears throat> Chyba se za dużo roboty wziōnłech. <laughs> O, coś czuję, że rzodkiewki dzisiej byda mioł na... Pewnie, że ja. O, dzisiej bydzie rzodkiewka na kolacyjŏ. Dobra, chytōm sie sadzynia, a potym pokŏża, co z tego wyszło. Słōńce już zaszło, mōmy wieczōr. Ale tu jeszcze łaża. Jest pomału 9 wieczōr. Tu tak zauważyłech, że rzodkiewki sie pojawiajōm w rzōndku. Może wy tego niy widzicie, ale rano tu jeszcze nic niy było. A teraz już rośnie. <laughs> Kopruchy mie tu gryzōm, czyli komary. Tu mōm czosnek, grządka. Tu je szałot. Trocha mi go tu wrōble ôbdziubujōm, no ale na wrōble co poradzisz. Niy byda tu siedzioł i strzeloł do pierōnōw. Tu żech już buraczki wyplewiōł i przytargoł ôd razu, żeby na ôdległości takie mniej wiyncyj, co bych chcioł, co ile mŏ być buraczek, niy? Tu zarośniynto marchewka. Ale prawdopodobnie jutro to zdōnża zrobić. Tu sobie kalarepka rośnie, ôberiba, kuloryba, jak to tam nazwiecie, w jakim rejōnie, tak se to mŏcie, niy? Cebula tyż by trzeba było poprawić, bo żech to pōnad tydziyń tymu robiōł. Ô, tu już zaś dziadu kopie. Trzeba mu zadeptać tunelik. I patrzcie, sucho ziymia wygrzeboł. 25 litrōw spadło, sucho ziymia wygrzeboł. Zdecydowanie trzeba poprawić ta cebula. Już niy ma tu za dużo, no ale dzisiej już rzodkiewka na kolacyjŏ byda jeść. Tu mōm sadzōnki sałaty. Jakby ktoś po blisku chcioł, to sie podziela z chynciōm, bo jŏ tego niy zużyja. Już żech dwoje sōmsiadōm doł, a jeszcze tego masa zostało. Także jak ktoś je tukej ôdy mie, z ôkolicy, z mojej miejscowości, to zapraszōm. Napisać kōmyntarz pod filmikiym, że chcesz, no i wtedy sie skōntaktujymy tam na maila i Mail, adres mailowy to krzynowik255@interia.pl. Byda zaglōndoł tam, jakby ftoś chcioł. Tu po brzegach, po bokach rośnie kapusta. Tak to mōm zrobiōne. Ôna sie tu akurat może jeszcze sie tu coś środek wstawi. Zobaczymy. Tyż tu trza całe to przelecieć jeszcze kopaczkōm. Tu wzdłuż tego patyka żech se dosioł, posioł nastympnŏ sałata, co urośnie na rozsada. No a tu je 20 pomidorōw. Rōżne zorty. 10 ôd znajōmego żech dostoł, a 10 sprowadzōne z internetu. I tu mōm jakeś holenderskie, bawole serce, malinowe, jedyn krzoczek żōłtych, jedyn krzoczek biołych, jakiś faworyt ôdmiana, no bele jakie czary. Tu wzdłuż tego sznurka sōm posiote ôgōrki. I znodłech nasiōnka. Te nasiōnka nawet jeszcze niy zaczły kiełkować, ale nic im niy ma, niy sōm zgnite. Bo po prostu sucho było, no a jŏ tyż, no niy mōm tu jak pociōngnōńć wody. Już kōmbinujã, czy by tyn stary ôpryskiwacz niy uruchōmić, ale niy jako ôpryskiwacz, no jako po prostu zbiornik i do tego zbiornika jakoś podłōnczyć wōnż ôgrodowy i po prostu se tu przijyżdżać i siłōm grawitacyje podlywać. Tam w tych dwōch ôpōnach. Widać? Słabo już teroz wyôstrzã, bo już prawie cima. W telefōnie wyglōndŏ jaśnij. W tych dwōch ôpōnach sōm cukinie posiote. No. No, wiaderka wziōńć, bo podlywołech te pomidory. No i tu wzdłuż tyj sznury mōm posadzōne tyż szałoty. Sałata. Jak zwoł, tak zwoł. Tu sōm kartofle. Niy patrzcie, że troszka zarostajōm. To sōm te sztyry rzōndki. Tyn kawałek je w totalnyj ekologii. Tu nawet chyba niy byda pryskoł na stōnka. Chociaż chyba by było warto. Zobaczymy. Te kartofle tyż dopiyro zaczynajōm wylazować. Zima było. Tak patrzã po tyj kukurydzy, to tyż tako jakoś blado. Niy chce to rosnōńć. Sucho, zima, no i tela, no. Widać ich? Niy widać ich za bardzo w telefōnie, ale masa je takich dopiyro, niy? Ône dopiyro wylazujōm. Także bydzie, bydzie z tego. Dobra. Zawijōm sie na chata. Jutro zaś byda plewić. Może, ale mie pogryzły kōmary, spadōm do chałupy, zima sie robi. <laughs> Ida do dōm. <coughs> Nara.